EA wydaje tyle kart specjalnych, że mam wrażenie, iż w grze jest ich już z 5 milionów, tylko jak się je tak przegląda, to realnie mało która mnie interesuje, albo jeśli interesuje, to nie jest jeszcze w zasięgu regularnie grającej osoby, która nie wydaje FC Points, więc patrząc na to, co mamy, postanowiłem, że przybliżę wam dzisiaj sylwetkę Garetha Bale'a uderzenia gromu, bo w realiach tej gry zdaje się być on dość nietypowym gościem. Te statystyki z tempem notowanym na 96 oraz strzałami i dryblingiem ocenionymi na 90 robią wrażenie, ale jednocześnie teoretycznie nie jest to piłkarz z mety gry, bo mierzy 186 cm wzrostu, więc na pewno nie kręci się tak jak najlepsi niscy zawodnicy i zawodniczki, a jednocześnie jest to karta kosztująca obecnie 2 miliony monet, która na pewno do końca roku potanieje, tym bardziej, że zaraz ma wrócić do paczek, więc generalnie dla zainteresowanych to powinien być już gość w zasięgu większości graczy, tylko pytanie właśnie, czy po takiego zawodnika warto sięgać w FC26? Poza potężnymi statystykami mamy tutaj złotego drivena i podstawową szybkość, tiki-takę, finezję czy quickstep, więc są tu style gry, z których da się zrobić użytek, ale odpalając pierwszy raz mecz tą kartą, pierwsze co rzuciło mi się w oczy to tempo. Rok temu pewnie wyglądałoby ono słabiej niż wskazują na to statystyki i zresztą jego wersja Toty nie zawsze wyciągała te 98 pace'a, ale że wszystko się odwróciło, fakt, że Walijczyk ma kontrolowany styl przyspieszenia, a do tego szybkość biegu ocenioną o jeden punkt wyżej od przyspieszenia, najpewniej powoduje, że jest to chyba najszybszy gość, jakim do tej pory grałem w FC26, szybszy nawet od Mbappe. Wszelkie podania na dobieg, zagrywane dołem jak i górą, otwierają przed Bale'em sytuację sam na sam z bramkarzem, a i nawet zwykłe odwrócenie się tym gościem i pobiegnięcie przed siebie jest dość kłopotliwe dla przeciwników. Działa to tym lepiej, że to jest jednak duży zawodnik, stawia duże kroki, a gdy przyjmie piłkę na klatę czy wychyli nogę, ta z miejsca zostaje daleko wypuszczona, omijając jednocześnie rywala, więc ten pace jest potężny. Idąc dalej, trudno się przyczepić tutaj do wykończenia, bo mając aż 93 siły strzału, naturalne jest to, że niemalże każdy driven przelatuje obok bramkarza i bardzo skuteczne są nawet strzały po ziemi oddawane słabszą nogą ocenioną na 4 gwiazdki. Chociaż tak na dobrą sprawę, w obecnych realiach Walijczykiem pozwolić można sobie na każdy rodzaj wykończenia, bo trudno tutaj doszukiwać się niskiej celności strzałów, no właśnie ta wspomniana potężna siła strzału powoduje, że piłka przelatuje z reguły zbyt szybko obok bramkarzy, by ci zdążyli do niej doskoczyć i to nawet jeśli uderzenie jest skierowane nieco bliżej nich aniżeli słupka, więc mamy tutaj dość sporą swobodę i oczywiście, tak jak u każdego, pięknie wpadają też finezje wewnątrz pola karnego.
Idąc dalej, najtrudniejszy do oceny jest najpewniej dribbling, bowiem poruszając się tak luźno Bale'em, gdy nikt go nie atakuje, widać, że ta kiwka jest całkiem szybka. No ale gdy wbiegniemy już z nią między rywali, czasem zaczynają się problemy, typu byle zahaczenie wytrąca nas z równowagi, przez co tracimy futbolówkę. Jednak trudno się temu dziwić, bo pomimo całkiem niezłego wzrostu, mówimy tutaj o gościu, który ma 80 równowagi i 81 siły, a więc to troszkę mało jak na zawodnika, któremu zdecydowanie bliżej wzrostem do Ibrahimowicza aniżeli Piny, więc zgodnie z oczekiwaniami takie kręcenie się z piłką nie jest w tym przypadku tak proste jak nawet u Rodrigo za przepustkę premium drugiego sezonu, no ale za to Bale lepiej od wielu konusów radzi sobie z wykorzystywaniem trików podczas swojego driblingu. Jak ten gość zrobi free touch roulette, berba spina czy nawet zwykłego ball rolla, to faktycznie zyskuje przestrzeń, a nie kręci się w miejscu, więc to bez wątpienia robi wrażenie i jest użyteczne. Po prostu trzeba znać atuty tego piłkarza i wiedzieć, jak je wykorzystywać. A atutem są też tutaj podania, które jak na strikera czy skrzydłowego są na obecnym etapie gry bardzo dobre i dodatkowo tiki-taka pomaga Walijczykowi szybko wyklepać przeciwnika. No ale skoro mówimy już o tym wzroście, pamiętać też trzeba, że jest to zawodnik, który całkiem nieźle gra w powietrzu i chociaż ja nie korzystałem z jego uderzeń głową, to jak najbardziej użytecznym elementem gry jest tutaj nawet wrzucanie piłki do Bale'a, by ten odegrał ją głową innemu koledze z drużyny. No i zresztą, idąc dalej, pamiętać trzeba, że mówimy tutaj o piłkarzu, który jak na tak ofensywnego zawodnika ma całkiem wysokie pojęcie o grze w obronie, więc też dochodzi do sytuacji, że nawet gdy Walijczyk straci piłkę, z miejsca agresywnie atakuje przeciwnika, by zabrać mu ją z powrotem i pomknąć na bramkę, by tam dokonać formalności, więc no bardzo fajna karta. Ja ostatnio naturalnie dużo grałem głównie niskimi zawodnikami, którzy nieźle się kręcą, bo gram foderem, a tacy wpadali mi do klubu najczęściej, dlatego no byłem ciekaw, jak odnajdę się po tej przerwie, biorąc znowu do rąk tak odmiennego gościa. No ale szybko załapałem znowu ten styl gry, bo Bale jest zbyt dobry, żeby go nie wyczuć. Znakomicie chodzi zarówno na strikerze, jak i boku pomocy, jest skuteczny i pozwala się przede wszystkim bawić. Jedyne, co by się tutaj przydało, to nieco wyżej oceniona siła i równowaga, bo zrobić zastawkę to jedno, ale gdyby on jeszcze podczas driblingu był tak trudny do przepchnięcia jak testowany z miesiąc temu Lewandowski, no to byłby już przepotężny okrutnik z najwyższej półki. No tak, jest okrutnik z półki niżej, ale wciąż z tej blisko sufitu, na której stoją karty, którymi z chęcią grałby każdy, bo nawet największy miłośnik Piny znalazłby bez problemu miejsce dla Walijczyka na jednym ze skrzydeł, więc bardzo przyjemny był to test i zważywszy na wszystko, co powiedziałem, trudno tutaj marudzić, że cena tej karty jest zawyżona. Powodzenia przy ponownym szukaniu Bale'a w paczkach. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!